My, kochani, przy śniadanku, jak widzicie, Marek poszedł szybko na <laughs> pobranie krwi i jeszcze na śniadanie nie doszedł, ale zaraz powinien dojść. A ja mam tutaj taki ładny widoczek, zobaczcie, jest Wikusia, jest moja mama, mój tata. <laughs> I piękne śniadanko.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Witamy wszystkich i życzymy smacznego.
Dziękuję bardzo. Zobaczcie, jakie eleganckie śniadanko. Śledzik, ogóreczek, szyneczka, kiełbaska, sałateczka, ma, y, halibut, tak? Halibut.
Wędzony. Tak jest.
Bułeczki świeże, tata poszedł, tak, do sklepu. I jeszcze herbatka się robi.
Herbatka, soczek.
Jak, Wikuś?
Dobrze.
Fajnie jest u babci?
Tak.
<laughs>
A u dziadka też?
Tak.
Dziękuję.
A Kasper, słuchajcie, możecie się pytać, Kasper jeszcze śpi. Odsypia, bo dziadek miał fajną noc z Kasprem.
Z przerwami.
<laughs> Z przerwami. To dobrze. Jest i Mareczek, głodny bardzo. <laughs> Jak tam było?
Dobrze, musiałem czekać. Musiałem czekać na E K G, bo mają remont i pani musiała ustalić, gdzie szafki idą.
<laughs> No ale E K G wszystko spoko, tak?
Tak.
No to super. To smacznego.
Dziękuję. Gdzie tym razem, Anna, się szykujesz?
Gdzie się szykuję? Moi rodzice zrobili dla mnie niespodziankę. Przyjęcie niespodziankowe, więc idziemy zaraz do restauracji. Zresztą bardzo dobrej. <laughs> Zostawię wam namiary na dole. Do mojej mamy przyjaciółka prowadzi z synem. Włoska prawdziwa restauracja z prawdziwym Włochem. <laughs> Więc naprawdę jedzenie jest tam przepyszne. No i jak widzicie, jeszcze muszę włosy wysuszyć, domalowuję się. I zaraz będziemy wychodzić. Ktoś tu chyba lubi dziadka książki, co Kacper? Kacperek, lubisz książki? Tak. Jak tam, Wikulka?
Dobrze.
Gotowa?
Tak.
Tak. <laughs> Masz fajną bluzę.
B.
<laughs> Gdzie za tę bluzę sobie kupiłaś?
Mama.
Mama ci kupiła? Gdzie mama ci kupiła?
Nature Man.
<laughs> Tu w Polsce, nie? Siemasz, misiu. Siemasz, misiu.
Mm? Mm?
<laughs> Siemasz. Jak ładnie wyglądasz.
Dzień.
Gdzie idziemy? Po babcię, nie?
Po babci.
Babcie.
Po nasze pierwsze pokolenie <laughs> do czwartego.
No, będzie fota. Jak nic.
Jak pan różnica?
Jest dzisiaj sobota i pada deszcz. Czujecie to? Nasze dzieci szczęścia, Luka i Angelika, jaką mieli pogodę. A dzisiaj też na pewno jest nie, nie jeden ślub. <laughs> Kurczę, i się ochłodziło i pada deszcz. Gramy?
Tak. These are your cards.
Dobra, to są moje. Gdzie są wujka?
Tutaj.
Wujek?
Cześć.
<laughs> Cześć. Dobra, to gramy. Jeszcze zanim wszyscy przyjdą. Ale pokażę wam, jaki fajny tu widoczek mamy.
No, no.
Tam jest Stadion Narodowy.
Tak.
Ja to już powiem wam, że tej Warszawy nie poznaję.
O, dziadek jest.
Krzysia będzie trochę później, to ten.
O, jest tata.
Przelicza i wydaje. A pracownik do pracownik w ogóle nie, nie ma styczności z
Tak? Tak.
Jajku, ale on gra pierwszy.
gotówką.
Zobacz, jak otworzył paszczę.
No ale kiedyś na przykład kobieta piła kawę, nie dopiła, no i nie wiedziała, co z tym zrobić.
O
Wikusia się uczy gotować, słuchajcie.
Tutaj
Na kuchni dzisiaj.
na patelnię. Tutaj
Słuchajcie, to jest y, bardzo dobra znajoma mojej mamy. My, ja znam Krzysię od dziecka normalnie. I to jest jej właśnie restauracja, ona ją prowadzi z synem.
Tutaj jest frytkownica, zobacz, tutaj smażyła, smażyła to, co myśmy jedli na przystawce.
Przepyszne jedzenie mają.
To tutaj jest bardzo gorący tłuszcz, nie można dotykać. Tutaj jest taki dział owoców. Tutaj widzisz, pan Tadeusz, pan Tadeusz robi nam tiramisu, zobacz, ale dla, dla was będzie też tiramisu.
O, deserki.
Zobacz, jaki pięknie. A tutaj pani Klaudia też jest pomocą kuchni i tutaj zmywa pani Klaudia.
Dzień dobry. <laughs>
A tam mamy zmywak. Poczekaj.
Wika się przygotowuje.
Dobra, umyj sobie rączki.
A słuchajcie, pizzę tutaj robią prawdziwi Włosi. Jakby nie było, Wika, to prawdziwi Włosi sami będą próbować, dobra?
Poczekaj, zaraz ci dam ręcznik papierowy.
Pokaż jeszcze raz. Pokaż jeszcze raz. Ono sobie tutaj rośnie.
Tak, od dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin, a czasami nawet siedemdziesiąt dwie godziny. Zobacz, jakie piękne bomby.
O wow.
Swoją, swoją.
Ja będziesz ją musiała jeść później, dobra?
A pewnie.
Tak?
I wszyscy.
Super. I wszyscy, no.
Też robiła Wikuś, okej? Come fai? Fai tu una, lei un'altra o come glielo
No, gli prendo solo la pallina che è difficile da prendere, poi...
E, e poi gli, gli, gli dici tu come si fa.
Ok, ma io faccio vedere una, ma io la faccio vedere poi la, la chiudo.
Wikuś, Dawide, pokażę ci, jak się robi pizzę, jedną, a ty później zrobisz swoją, dobra? Mięciutkie ciasto, co? Davide, quante ore è cresciuta l'impasto?
ventiquattro ore.
dwadzieścia cztery godziny. Patrz, Wikuś, jak on to robi, bo ty też będziesz tak robił.
Ok.
Ucz się, Wika, okej?
Monkey.
Davide, mettila accanto a te e lei la fa insieme a te.
Mhm, sì, pure.
Wikuś, chodź tutaj i będziesz robiła razem z nim. To, co on robi, tak samo to będziesz robił.
Tutaj?
Najpierw kółeczko zrób, najpierw kółeczko. Umocz sobie rączki w mące.
Tu musisz w mące, wiesz?
Monkey, monkey.
O, dobra, i teraz.
Rób kółeczko.
Mhm. Ok, stop, stop.
Dobra.
Ok. Dobra. Dobra. Touch, touch.
Dobra.
Ok. Ok. Dobra. Look.
Musisz ubijać, no.
Mhm.
O, tak.
Powoli, powoli. Dobra. Margherita? Proszę. Jedna. Mhm. Powoli, powoli.
My robimy czasami w domu, wiesz.
Dobra. Dobra. Stop. Ser. Open. Ser, ser. Plus, plus. Moment. Ok, dobra.
Super.
Grana. Mało, non dużo. Ok, dobra. Basilia.
Nie chcę bazylia.
Nie, bez basilia.
Nie, nie lubi.
Ok, dobra.
Nie lubi bazylii.
Oil? Do, lubi?
Nie, chyba nie lubisz, co?
Nie?
Nie.
Ok, dobra.
Pepperoni lubisz, tak?
Tak.
Salame?
Salami, aha.
Tak? Proszę.
To jest, Wika, prawdziwe włoskie, wiesz?
Salame piccante.
Nie.
To to jest pikantne, Wikuś, wiesz?
Ja wolę, ja wolę.
Tak.
Na ostro. To bardziej do
Pomóc?
Ale jak ona umie? No, super. Brawa, Wiktoria, super.
No i teraz twoja pizza idzie teraz do pieca.
No tak. Grazie.
Razem z Dawidem. Insieme, vai Dawid.
Powoli, powoli. Ok. No, no, se viene più avanti.
Do, troszeczkę do przodu.
Ok,
Brawo, Okej.
Brava.
Teraz idziemy z drugiej strony, jak wyjdzie pizza. Chodź.
O, idzie.
No dawaj. Dobrze. Brawa.
Uważaj,
Brawa. To jeszcze, jeszcze wciśnij.
Jeszcze, jeszcze, o, o tak.
Głębiej. O, super. Daj, brawa, super. Brawa, Wiktoria. Ugo ci pomoże, poczekaj. O, raz.
I drugi.
I dwa.
O.
Brawa, Wiktoria.
Brawa Vittoria.
Super.
No ale już. No, dawaj.
Uwaga, Wiktoria zrobiła pizzę.
Uwaga, Wika zrobiła pizzę.
Idziemy.
Wika sama robiła pizzę.
Wika, to sama zrobiłaś?
Nawet z pieca wyciągała. Wszystko sama, no.
Tak?
Ale nawet ma mąkę na koszulce i na Ale
No zobacz. No.
Cała w mące jest.
No, musicie spróbować.
No spróbujemy, no. Pewno.
Wika, jak pizza? Pycha, co? Zobacz, jak się samemu robi, nie? Kacperek, jak pizza? Pycha? Możecie kojarzyć z innych filmików.
No zwłaszcza.
Piszcie, czy kojarzycie, czy znacie te dwie panie.
Mamy pyszne jedzonko.
Delicious. No to super. Dawaj, babcia, jesz.
No. Oj, dobrze, kochanie. Ojej, jakie pychoty.
Patrz, jak się ciągnie.
Bo sto lat śpiewałeś?
A pomyślałeś coś życzenie? Dobra, to ja też.
Andrzej, zdmuchniesz to?
Tiramisu, a Kasperek ma lody.
Kasper, dobre lody?
Loda ma.
Widzisz? Fajne?
A to jak jest z malinką czy śmietankowy?
Widać, że...
Man.
Nie, Kacperek chciał chyba z malinką, tak?
A to twoje, Wikuś?
Słuchaj, <clears throat> pamiętaj, że dziewczyny lubią tajemniczych.
Proszę.
Dobre? No to dawaj, idziemy usiąść, chodź usiądziemy.
Dziewczyny lubią brąz.
Dziewczyny lubią tajemniczych mężczyzn, nie wiedzą, gdzie się patrzy.
Chodź.